Panie marszałku, panie ministrze, dokąd zmierza Platforma Obywatelska teraz?
No do zwycięstwa, tak bym powiedział, bo zaczyna się czas wyborów, czas zjazdów. Wewnętrzne wybory trwają, w najlepsze są zjazdy powiatowe, dlatego jestem tu w Dzierżoniowie, żeby też trzymać kciuki za wybory i powiedzieć, jak ważne są te następne wybory samorządowe dla nas, dla tych społeczności lokalnych, dla Dzierżoniowa, powiatu, dla województwa, dla Dolnego Śląska. Ile rzeczy możemy razem wspólnie zrobić, jak musimy przygotować dobrą ofertę, żeby przekonać wyborców po raz kolejny, że Platforma jest czymś najlepszym i warto na nią głosować.
Na Dolnym Śląsku wygra wizja Schetyny czy Protasiewicza?
Ja będę na pewno kandydował, więc moją wizją jest zwycięstwo Platformy, żeby kontynuować to, ten proces modernizacji, który się udało zrobić. Przez osiem lat rządzimy w, na Dolnym Śląsku i naprawdę wiele pieniędzy europejskich udało się tu wprowadzić, wiele inwestycji przeprowadzić, ale ciągle jesteśmy przed następnymi najważniejszymi wyzwaniami, nową perspektywą finansową, nowymi pieniędzmi, które tutaj z Komisji Europejskiej otrzymamy i trzeba je sensownie wydać. Dlatego mówimy, chodźcie z nami, wszyscy razem, bądźmy w tym jednym wielkim projekcie modernizacji naszego kraju, naszego regionu, więc ta wizja na pewno wygra.
Platforma Powiatu Dzierżoniowskiego którą wizję wybierze? Schetyny czy Protasiewicza według pana?
No to proszę pytać, nie ma różnicy wizji tutaj. Ja
No jest duża różnica.
nie uważam, że, że jest różnica wizji zmiany, modernizacji. Ja będę przekonywał do tego, żeby realizować, kontynuować to, co udało się zrobić na Dolnym Śląsku. Mnie jako szefowi regionu przez ostatnie osiem lat, a udało się sporo, żeby wspierać i tę koalicję w zarządzie województwa, i sensownych samorządowców, z którymi można współpracować, i, i dobrych ludzi, sensownych, dobrych ludzi. Platforma Obywatelska to jest taki projekt, że wszyscy się w nim pomieszczą.
Co jest przyczyną y, dołku notowań Platformy Obywatelskiej?
Wie pan, po sześciu latach rządzenia w kraju zawsze przychodzi coś takiego jak znużenie, czasami zniecierpliwienie. To jest oczywiste. Kryzys finansowy europejski dociera także do Polski. Nie jest nam wszystkim łatwo, ale musimy powiedzieć, czy jest jakaś alternatywa dla Platformy, czy można coś zbudować inaczej, lepiej niż to, co proponuje Platforma. Zawsze debata na programy, konkurencja na wizję jest czymś sensownym. Jeżeli inna partia będzie miała inną wizję rozwoju Polski, modernizacji Polski, to będziemy o tym rozmawiać. Na razie dzisiaj wracamy ciągle do polityki smoleńskiej, do tego, żeby szukać przeciwników i wrogów, a nie żeby budować wspólnotę. Platforma zawsze będzie mówiła, że trzeba szukać tego, co łączy, a nie tego, co dzieli, i będziemy w tym konsekwentni.
Czy Platforma nie za bardzo zajmuje się sobą zamiast problemami Polski?
Nie uważam, wie pan, jeżeli partia jest prawdziwa, jeżeli demokracja jest prawdziwa, wewnątrzpartyjna, to jeżeli są wybory, to one muszą być prawdziwe emocje i prawdziwe różnice. Nie ma udawania. To w PiSie prezes Kaczyński wskazuje szefów regionów. U nas oni są w demokratyczny sposób wybierani i to jest wielki atut i, i przewaga Platformy, bo to oznacza, że, że tworzymy ją w taki otwarty, normalny sposób i ta konkurencja i rywalizacja jest też przyzwoita i otwarta. A o to chodzi i polityka musi być taka, jaką proponuje Platforma.
Mówił pan, że ludzie tu na dole nie znoszą partyjności w samorządach. Dlaczego więc Platforma tutaj na szczeblu lokalnym zajmuje się bardzo sobą i nie wspiera tych samorządowców, którzy no, mają własną wizję?
Wspiera, to zależy od jakości samorządów, samo... wszystko zależy od ludzi. Namawiam zawsze gorąco Platformę, żeby popierali, żeby budowała sensownych, sensowną reprezentację w samorządzie, bo Platforma pochodzi z samorządu, jest najbardziej samorządową partią, ale jeżeli są niezależni samorządowcy, którzy chcą współpracować i chcą korzystać z doświadczenia i wiedzy ludzi Platformy, to ta współpraca jest jak najbardziej oczekiwana. Chodzi tylko o to, żeby ona była podmiotowa i żeby coś budowała, żeby coś dodawała, a nie żeby była elementem walki jednych z drugimi.
To interes partyjny ma, ma być ważniejszy, czy interes tu samorządu lokalnego?
Zawsze interes mieszkańców jest najważniejszy. Pytanie jest, kto więcej może dołożyć do tego i więcej na tym, więcej, większy mieć na to wpływ. Ja uważam, że to się nie wyklucza. Najważniejsze szukać i znajdować sensownych ludzi, którzy będą dobrze reprezentować lokalne społeczności i będą skutecznie walczyć o jej interesy. Jestem przekonany, że w Platformie jest wielu takich ludzi i że to jest najlepsza oferta dla lokalnych społeczności.
Pana zdaniem przyszły rok to będzie rok zwycięski dla Platformy?
To będzie trudny rok, bo będą wybory y, europejskie, potem samorządowe. W następnym roku dwa tysiące piętnastym prezydenckie i parlamentarne. To jest cały festiwal czterech wyborów. Ja jestem przekonany, że i do tego się teraz przygotowujemy, żeby być gotowym do podjęcia tych wyzwań. Wierzę, że jesteśmy w stanie wygrać te wszystkie wybory. Platforma, jak żadna inna partia, ma szczęście rządzić drugą kadencję i chciałbym, żebyśmy, żebyśmy tę dobrą passę przedłużyli. A to zależy od nas i od tego, czy w skuteczny sposób przekonany, przekonamy wyborców. Ja jestem optymistą w tej sprawie.
Przed nami stoi przyszły premier Polski.
Nie mam nadzieję, <laughs> znaczy jestem pewny, że Polska ma dobrego premiera i nie trzeba szukać żadnego innego.